Polowanie pierwsza edycja. Event właśnie się zakończył, a to oznacza, że czas na jego podsumowanie i omówienie sobie, co mi się podobało, a co nie. W tym filmie przedstawię wam moją opinię na temat eventu, co bym pozmieniał, co bym zostawił i jak bym widział kolejne tego typu eventy. Po prostu przedstawię wam swoją opinię na temat tego evenciku. Jeżeli jesteście jej ciekawi, to zapraszam was już, widzowie, do obejrzenia tego materiału. Przede wszystkim bardzo podobały mi się niektóre misje w tym evencie, które były na przykład w Arsenalu, świetna misja. Piggy, bardzo fajna mapa. Lumber Tycoon też mi się bardzo podobała, moi drodzy, misja w Lumber Tycoonie. I jest jeszcze naprawdę kilka fajnych misji. Astro Residence, czy jakoś tak, też giereczka, też całkiem spoczko misja. Doorsy, moi drodzy, też bardzo fajna misja. Naprawdę jest dużo giereczek, które zrobiły fajne zadania, ale też niestety dość dużo gier, które no nie postarały się i to mi się właśnie nie podobało. I tego też oczekiwałbym od Robloxa, aby w przyszłych edycjach tego eventu no były po prostu jakieś restrykcje, wymagania, było to sprawdzane, moderowane, czyli na przykład są zasady i Roblox tutaj mówi, to ma trwać tyle i tyle, albo przynajmniej nie róbcie czegoś takiego, że umieszczacie po prostu itemek i każecie graczowi grać i przechodzić na przykład całą grę. I niektóre, że tak powiem, tutaj giereczki, no robiły wszystko, aby po prostu utrzymać nas w grze i żeby czas grania przez gracza był wyrobiony. Kolejna rzecz, jaka jest fajna, to oczywiście darmowe itemki. Uważam, że te itemki naprawdę są epickie i te efekty, jakie możemy sobie zdobyć, no po prostu cudeńko. Jednakże uważam, że sto gier i tylko tak naprawdę pięć, no dobra, sześć itemów z tym tutaj, moi drodzy, jajkiem, to jest za mało jak na tyle, ile musimy zrobić. I na tyle, że ten event naprawdę bardzo długo się przechodzi, ponieważ jak zobaczymy sobie leaderboarda, no to tutaj pierwsza osoba najszybciej przeszła to w osiemnaście godzin. osiemnaście godzin, moi drodzy, takich starań, zmagań z eventem, z tymi wszystkimi grami. Dla, moi drodzy, tutaj tych itemków pięciu, dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No moim zdaniem jest to troszeczkę mało, okej, są też złote itemki, wtedy jest ich jakby dziesięć, jedenaście z tym jajkiem, w sumie to nawet dwanaście, licząc koszulkę za dołączenie do gry, ale pomijając to wszystko, jest to moim zdaniem mało i powinno być tak, że nie wiem, na przykład co dziesięć widzowie odznak, tak coś tutaj widzowie mi też czasami pisali, powinien być itemek. Ja też w ogóle uważam, że może tak jak przy Egg Huntach, jak były Death Hunty, to że powinien być po prostu jedna odznaka równa się jeden item, to byłoby też spoczko. No i wydaje mi się, że może po prostu mniej gier wtedy, czy coś Roblox powinien zrobić. Czyli quality over quantity, a nie quantity over quality, tak? Czyli po prostu jakość nad ilością, a nie ilość nad jakością, żeby po prostu to było jakościowe i nam po prostu graczom się po prostu super, super grało. Także tego bym oczekiwał i wydaje mi się, że tutaj to mogło być troszeczkę inaczej zrobione, no bo jednak, okej, te itemki są spoko, fajne efekty, może się pofleksować, jak się zdobędzie to. Mi się to na szczęście, widzowie, udało zrobić, jestem mega dumny z tego, bo naprawdę te itemki, no fajnie wyglądają, no nie oszukujmy się, no są po prostu epickie. No to jednak naprawdę bardzo długo to, widzowie, zajęło, bo zobaczcie, ile tu jest tych giereczek. I niektóre gry, tak jak już wam wcześniej mówiłem, zmuszały nas do bardzo, bardzo długiego grania. A korzystając z okazji, że nagrywam ten film, to chciałbym się was zapytać, jak tam wam się podoba jakość audio, ponieważ powinna ona ulec drastycznej zmianie, oczywiście ku lepszemu, ponieważ teraz jakość audio powinna być, no, dziesięć razy lepsza, może nawet stokrotnie lepsza, ponieważ witamy na pokładzie najnowszy mikrofon, widzowie, tak jest, Endorfy Solum Broadcast. I to właśnie ten mikrofon teraz będzie towarzyszył mi w mojej przygodzie, widzowie, z YouTube'em. Także mam nadzieję, że naprawdę jakość, widzowie, audio jest teraz naprawdę zadowalająca. Może zostawmy też jakieś serduszko dla starego mikrofonu, bo jednak on służył mi do tej pory. A jak już mówimy o grach, to też inną kwestią jest to, że niektóre gry po prostu zaczęły usuwać swoje odznaki wcześniej. Na przykład Club Roblox usunął grę dzień wcześniej, z tego co się dowiedziałem. dziewięćdziesiąt dziewięć odznak. Dlaczego? Dlatego właśnie, że Obby But You're on a Bike stwierdziło, że usunie odznakę, ale w sumie to mogę zaliczyć to, że to ukończyłem, ponieważ na drugim koncie sobie to zrobiłem. I tutaj na tym koncie udało mi się to zdobyć, więc w sumie ukończyłem evencik. Wiadomo, była jeszcze oznaka w Strongest Battlegrounds. Tej oznaki po prostu nie liczę, bo tam był jakiś błąd w ogóle czy coś i nawet jak się jej nie zdobyło, to Roblox ją po prostu doliczył. Dlatego zabrakło mi tylko na głównym koncie tej oznaki i tak śmiesznie to teraz wygląda, że jak się wejdzie do The Hunta, to mam dziewięćdziesiąt dziewięć, a nie sto oznak. Tak, tak ciekawie, widzowie, tak śmiesznie to, widzowie, wygląda, tak śmiesznie, widzowie, zabawnie to wygląda, że jest dziewięćdziesiąt dziewięć, a nie, widzowie, te pełne sto oznak, ale it is what it is. Nawiązując też do tego, że niektóre gry usuwały odznaki za wcześnie, to niektóre gry również dodawały je zbyt wcześnie, zanim event się jeszcze zaczął, przez co patrząc na pryzmat tego, że był dostępny w oficjalnej grze eventu Leaderboard, osoby, które miały czas od razu robić te oznaki, mogły od razu sobie wcześniej przed startem eventu je zdobyć. Jeszcze jedną rzeczą, którą być może tutaj bym dodał, to jakieś nagrody dla, moi drodzy, osób znajdujących się na leaderboardzie, aby po prostu była motywacja, żeby w ogóle tutaj się znaleźć, bo ja jakoś, no nie wiedziałem w sumie, czy coś będzie, czy nie i tak sobie na spokojnie ten event robiłem, więc ja bym tutaj dodał dla tych osób, które są na leaderboardzie, jakieś nagrody, może dla top dziesięć, może dla top sto, może dla top trzy, a może tylko dla jednej osoby i na przykład speedrun mode'a dodał, to chyba też Krieg taki coś zasugerował, co jest fajnym pomysłem. Wyobraźcie sobie speedrun moda eventu, jakie by to było ekscytujące oglądać kogoś, kto co chwilę to speedrunuje, co chwilę, żeby wbić się na wyżyny, widzowie, i być tym jedynym, takim pierwszym tutaj na tabeli wyników liderem w tej tabeli, na tym leaderboardzie, który tutaj ma naprawdę epicki, kozacki wynik. Fajna, widzowie, rywalizacja wtedy by była, fajnie, można byłoby się naprawdę bawić też. No i chyba najważniejsza, oczywista sprawa. Uważam, że piętnaście dni na sto gier, przypominam, że początkowo miało być sto czternaście, ale czternaście się wykruszyło, to jest zdecydowanie zbyt mało czasu. No nie oszukujmy się, zbyt mało czasu na ukończenie tego eventu. Okej, da się to zrobić, ja to zrobiłem, wy to, widzowie, niektórzy zrobiliście, ale jednak no jest to ciężkie, tym bardziej jak się ma na przykład jakieś inne rzeczy, żeby po prostu to razem pogodzić, na przykład szkoła plus to. No, czasem jest, widzowie, ciężko to pogodzić, więc uważam, że albo powinien Roblox dać nam więcej czasu, albo po prostu zrobić mniej gier, o czym już też wcześniej wspominałem. Możecie w ogóle napisać, widzowie, jak wy oceniacie event, bo jestem ciekawy. Ja, moi drodzy, na mojej zakładce społeczności zamieściłem ankietę, na moim Twitterku również zamieściłem ankietę, więc jak do momentu publikacji tego filmu tam się pojawią jakieś głosy, to wam je wstępnie pokażę. I to były takie rzeczy, które ja bym tutaj widział w kolejnych edycjach, bo no jak wejdziemy sobie do giereczki, no to oczywiście możemy zobaczyć i to nie jest żadną tajemnicą, że mamy tutaj napisane The Hunt is over, see you next time, co oczywiście oznacza, że czekają nas przyszłe edycje. No dobra, no to wymieniłem wam rzeczy, które mi się podobały, które bym pozmieniał, co sądzę o tym, jak to wyglądało. To teraz pora na moją opinię o evencie. Uważam, że jest to krok w naprawdę dobrą stronę. Czy był to najlepszy event? Mm, mm, mm. No raczej nie. Czy był to najgorszy event? Też raczej nie. Gdzieś tak bym go umieścił przy Metaverse Championsie, te eventy gdzieś tak może na równi, nie wiem, czy któryś wyżej, czy nie, coś takiego. W każdym razie moje top trzy to jest jakby R B Battles, R P O, czyli Ready Player One, no i oczywiście Egg Hunty. Pomimo tych wad, moi drodzy, naprawdę świetnie się bawiłem. Uważam, że był to naprawdę fajny evencik. Czekam, co Roblox zrobi dalej i jakie eventy poczyni, ponieważ no nie ukrywam, że to, że zaczął się angażować ze społecznością, słuchać społeczności, bardzo mi się podoba i daje perspektywę na to, że w przyszłości zobaczymy wiele więcej fajnych eventów, czy to właśnie takich sezonowych, czy może jakichś innych ogólnie eventów, które Roblox wymyśli. Ten film też prawdopodobnie oglądacie w święta, także oczywiście chciałem wam życzyć wesołych świąt wielkanocnych, wesołego alleluja. No mam nadzieję, że święta, widzowie, miną wam przyjemnie, że spędzicie sobie je, widzowie, razem z rodziną przy rodzinnym stole, że uda wam się znaleźć zajączka, a ja, widzowie, jako tutaj jego, moi drodzy, polski ambasador, ponieważ przyszedł do mnie i wybrał mnie, widzowie, na ambasadora, no mam zaszczyt wam tutaj powiedzieć, że prawdopodobnie już do was nawet i zawitał, bo zdradzał mi, że ma w planach też moich widzów odwiedzić, także poszukajcie, a może, widzowie, znajdziecie. Mi na przykład zostawił, widzowie, złote jajko Robloxy. Dokładnie tak. To jest specjalne, widzowie, ekskluzywne jajko, które tylko i wyłącznie jest dostępne dla ambasadorów, widzowie, zajączka wielkanocnego. Także dostąpiłem tego zaszczytu, aby takie jajko otrzymać. Także jeszcze raz na koniec wesołych świąt. A na koniec tego filmu zapraszam was do zobaczenia mojej reakcji na to, jak ukończyłem sobie evencik, miałem już wszystkie oznaki i odebrałem sobie itemki. Piękna to była przygoda i czas ją sobie zakończyć.
Found all our swords and gathered the badges just in time. Then you slayed that final battle, and now I have to make this line rhyme. This song doesn't make any sense, but at least it sounds pretty good. Hopefully you finish top thirty to get that champion's hood. The battle's over, but now Crate can get some decent sleep tonight. This is the song that plays when you finish the game. It makes you happy about the friends we made along the way. It's a stupid song that we wrote literally yesterday. So when the credits roll, we would have something to play. Time for the second verse. Wait, I didn't write this far. Judges? We tried to rig this final battle. We hope you don't hold any grudges. So many awesome devs and YouTubers participated. Special thanks to all of them, even those who got eliminated. So we hope you had some fun and enjoyed this final fight. The battle's over, but now we can get some decent sleep tonight. This is the song that plays when you finish the game. It makes you happy about the friends we made along the way. It's a stupid song that we wrote literally yesterday. So when the credits roll, we would have something to play. It's a stupid song. We made friends along the way. It's a stupid song. Look at all the friends we just made. It's a stupid song. We made friends along the way. It's a stupid song. We made friends along the way. We made friends along the way. We made friends along the way.
We play Roblox.